Za kilkoma gulami, za kilkoma lasami, mieszkał święty Mikołaj. Jedni mówią, że dom świętego Mikołaja wygląda tak. Inni mówią, że tak. Ale tak naprawdę wygląda on tak. A wiem to stąd. Bo w nim mieszkam od bardzo, bardzo dawno, dawna. Sebastianie, witaj w moim domu. Nie mogłem się już ciebie doczekać. Ciekawi Cię pewnie, czy mam Twój wymarzony prezent? Pozwól najpierw, że przedstawię Ci moje małe pieski. To jest Zyzio. A to jest Fryzio. A to jest Zy... Nie, nie, no to... Zaraz, to jest Fryzio, a to... Czy jakoś tak... Zyzio pomaga mi sprawdzać zabawki. Jak widać nie wszystkie działają jak należy. A? A? Sebastianie. Dużo o tobie słyszałem. Jesteś z Wielkiej Brytanii. Mam tu nawet twoje zdjęcie. Wiem też, że pomagasz mamie robić zakupy. I masz już cztery latka. Pewnie ciekawią cię prezenty. Muszę tylko sprawdzić, czy jesteś w księdze grzecznych dzieci. O, a to zdaje się Twoje zamówienie. Zobaczmy, co tam moje elfy dla ciebie szykują. Ho, ho cóż za niespodzianka? Jeżeli jesteś w mojej księdze, od razu wysyłam twoje zamówienie do naszej fabryki zabawek. Elfi, mój najpracowitszy elf, osobiście się tym zajmie. <słuch> Tutaj leżą księgi, w których opisane jest każde dziecko. Każdy ma tu swoją książkę. Jak widać, pojawiają się co chwila. Nowe książki, bo co chwilę rodzą się nowe dzieci. Na przykład ta książka. A proszę, jest jeszcze pusta. A tu. Uj! Wow, ktoś chyba był tutaj. a Bardzo niegrzeczny. Zanim wyślę do dziecka prezent, muszę sprawdzić, czy było grzeczne. Jeśli znajdziecie na liście grzecznych dzieci, ten obrazek od razu to pokaże. Y, zobaczmy. Tak, ta, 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 ta. Y, To nie. Y, te, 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 te. To, to, to nie. To też nie. To nie. Gratuluję! Ho, ho. Jesteś na mojej liście grzecznych dzieci. Jestem z ciebie naprawdę dumny. Tylko pamiętaj, żeby starać się przez cały rok i co najważniejsze, bądź dobrym starszym bratem. A teraz chodźmy, coś ci pokażę. Tutaj robimy zabawki dla dzieci z całego świata. Tylko wybrani mogą to zobaczyć. Patrz uważnie. Tylko nie mów o tym moim elfom, bo znowu każą mi robić przysiady i zabronią szarlotki po obiedzie. <laughs> e, y, dobrze, dobrze. Wystarczy już żartów. Zobaczmy lepiej, gdzie te prezenty mam w tym roku znaleźć. O! To tutaj mieszkasz, prawda? Na pewno do ciebie trafię z moim zaprzęgiem. Już nie mogę się doczekać. E, e, momencik, jest jeszcze ktoś, kto zawsze o tobie pamięta, jak myślisz, kto to może być? Hm. Jak to dobrze mieć obok siebie kogoś tak wyjątkowego i bliskiego. Hm. O, cóż za wyborna pogoda! W sam raz na latanie. Kochana urvisy, bez nich bym sobie nie poraził. Moje drogie elfy. Czas dostarczyć prezenty. No. The whole night through, I won't be helping Santa Claus tonight.